Ufasz ludziom nie dlatego, że są szczerzy, ale dlatego, że są atrakcyjni. Twój mózg codziennie bierze udział w wielkim oszustwie, w którym uroda staje się synonimem inteligencji, a uśmiech gwarancją uczciwości. To najstarszy błąd w twoim systemie operacyjnym, przez który wpuszczasz do swojego życia niewłaściwe osoby tylko dlatego, że dobrze wyglądają. To zjawisko to efekt halo. Twój umysł jest leniwy. Jeśli zauważy u kogoś jedną pozytywną cechę, automatycznie rozlewa ją na całą resztę charakteru. Jeśli ktoś jest przystojny, twój mózg dopisuje mu inteligencję, poczucie humoru i dobroć, mimo że nie ma na to żadnych dowodów. To dlatego w sądach atrakcyjni oskarżeni dostają statystycznie niższe wyroki, a w firmach wyżsi mężczyźni zarabiają więcej. Nie oceniasz człowieka, oceniasz opakowanie, a twoja podświadomość wmawia ci, że czytasz treść książki. Co z tym zrobić? Jak przestać dawać się manipulować własnej biologii? Musisz zacząć izolować cechy. Kiedy ktoś zrobi na tobie piorunujące pierwsze wrażenie, zadaj sobie jedno pytanie. Gdyby ta osoba wyglądała zupełnie inaczej, czy jej słowa nadal miałyby taką samą wagę? Szukaj dowodów, a nie odczuć. Prawdziwa ocena charakteru wymaga czasu, którego twój mózg nie chce poświęcić. Zacznij być sceptykiem tam, gdzie twoje serce mówi ci, że przecież on wygląda na taką dobrą osobę. Przestań mylić estetykę z moralnością. Napisz w komentarzu słowo halo, jeśli kiedykolwiek przejechałeś się na kimś, kto sprawiał wrażenie idealnego. Polub ten materiał, by częściej dostawać dawkę wiedzy, która chroni twój umysł, i zaobserwuj. Tutaj uczymy się widzieć to, co inni tylko oglądają.